Co do siebie przyciągasz? Zapraszam na podpowiedzi z Tarota i na czytania prywatne, które w formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj zobaczmy, co do siebie przyciągasz. Gwiazda to mistyczna energia przeznaczenia. Słuchaj swojej intuicji, żeby nie przegapić tego szczęścia, bo to może być zarówno Twoje uzdrowienie, jak i odnalezienie właściwej drogi. Ta gwiazda przypomina Ci, że Twoje wewnętrzne światło istnieje i chce, żebyś czerpał, czerpała z tej mocy jak najwięcej. A Ty ciągle poszukujesz. Znasz tę myśl, byłabym szczęśliwa, gdyby. Tak, ta karta mówi, że zdobywanie rzeczy i osiąganie celów nie wystarczy, aby przynieść szczęście niespełnionemu sercu. Prawdziwa radość pochodzi z głębi duszy. Uwolnij się od niekończących się poszukiwań i poczuj olbrzymią radość teraźniejszości. Nie musisz czekać, szczęście jest obecne tu i teraz, ale tylko wtedy, gdy przestaniesz go szukać we wszystkich miejscach, w których go nie ma. Nigdy nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Moc to Twoja wewnętrzna radość, która sprawi, że przyciągniesz do siebie podobne wibracje energetyczne. Radość przyciąga miłość i spełnienie. Dzięki pozytywnemu myśleniu nawet lew podda się Twojej woli. Powodzenia, pa!